Na samym wstępie piszczący fotel, z góry przepraszam, ale to tak ma być. Dzisiaj jest tak, piątek, 12 czerwca. Już jak widać, sunset, zachód słońca. Grabimy, godzina po 20. Szykujemy pole na jutro do prasowania. Skończyć ten pierwszy pokos, zostało co tutaj zebrać. I tam za drogą jest kawałek. Ogólnie tu jest około 5 hektarów. Trawy jest w tym roku, powiem wam. Padało, padało i napadało. Trochę tu towaru będzie. I co później do skoszenia jest tutaj za miedzą. Dzierżawa. Nie kosiłem na raz, no bo jednak towaru trochę jest. A my mamy owijarkę stacjonarną. I tak zwozić na bazę, no to mamy do bazy tutaj 7, 8, 7 km gdzieś tak będzie. Może pod 9 nawet podciągniemy. I co? I zwozimy tak polami. Tutaj za drogą jest niecały hektar takich klinów. Ogólnie tu te pole, na którym jesteśmy, to jest pole mojego chrzestnego. W dzierżawie mamy. Uprawiamy już kupę lat. No i taka to robota dzisiaj. Nowy nabytek na gospodarstwie. Kupiliśmy przewracarkę w końcu. Fundusz został spięty i przewracareczka jest już na gospodarstwie. Tam trzeba było ją troszeczkę podrobić. Pęknięta była w paru miejscach. Tata ją tam podspawał. Trzeba będzie tam zapodkładować ją i na razie zostawić. Później w zimę się rozbierze ją i pomaluje już tak na galantę, żeby było, żeby ładnie wyglądała. I co było spawane w przewracarce? Standardowo zawieszenie tutaj przednie, ta wygięta część. W zgrabiarce jak kupiliśmy, to było to wyrwane, ale o tym już chyba mówiłem kiedyś tam na vlogu. Było to wyrwane, teraz zrobione, nawet śladu nie ma, że tam coś było wyrwane. My wolimy kupić sobie taką przewracarkę, gdzieś tam jest coś wyrwane, sami podszykować.
Podszykować sobie samemu to nie jest jakaś tam duża filozofia. Umiemy takie rzeczy robić, a zawsze można trochę sceny urwać. To co, ja tutaj dużo nie będę dzisiaj nagrywał. Ogólnie to już chyba kończę tutaj. Co mi zostało jeszcze w drugą stronę. Raz, dwa wałki długie i później ten trochę krótkiego. I finito. No i bierzemy się później za te pole. Tutaj jest 4 hektary. Tu też trawa jest tęga. Tutaj widzę, gdzie nie sypałem nawozu, jaka jest, a tam wysoko na górkach. Może na kamerze będzie widać, na górkach sypałem nawozy, to tam jest naprawdę gęsto, wysoko i gęsto. To z nożami będzie cięte co drugi nóż. Koło domu mam skoszone na siano, torfowe łąki. To 2 hektary jest. I zostanie mi 20 km stąd mam łąkę 6-hektarową. Tam też trochę trawy jest, ta też pójdzie w siano. Jest w tym roku towaru. U nas nikt nie narzeka. I co, ja będę kończył. I do zobaczenia jutro z prasą już. Od rana zaczynamy kręcić. Także co, do zobaczenia jutro. Witam serdecznie. Kontynuacja vloga. Dzień następny. Lecimy, już mamy. Lecę drugi raz dookoła, gdzieś jestem w połowie. Mamy 16 bel. Jest tematu. Jeździmy wolno, no bo oczywiście prasujemy z nożami, żeby zdążyło pociąć. Już mi się siateczka kończy, zaraz będziemy kolejną wsadzać. Co, wsadzimy siateczkę, wyregulujemy hamulec na nowo. I do wieczora prasowanie pewnie. Ale ta rolka robi robotę. Naprawdę bele lux wychodzą dowinięte.
Standardowo Areska, Lely. Co tu dużo mówić, no zestaw już znacie. Dzisiaj miał być test Claas Volto w sianie, ale tak pochmurno jest, na razie nie ruszamy. Może po południu coś się przewróci. I co? Cyk. Kolejną siatkę męczek CNH, a tama wciąż jeździ na czym? Jak to się nazywa? Jak to fachowo nazwać? Na trzymaku do siatki? A może by tak tamę spróbował, a to wpierdzielił na trzymak? Chyba tak zrobimy. Kurzy się. Dobra. O. Cykfuch. Trzeba dobrze ustawić siatkę, żeby ładnie podawała na komorę.
Tu gumka jest. Coś się poplątało. Dobra, mamy to. Posprzątać. Ustawić hamulec. I dalej jazda. Opuszczamy jeszcze raz siateczkę. I taka to robota. Dzisiaj jeszcze usługowo po południu, jak to zwieziemy i owiniemy. Już lawetę mam naprasowaną, a jeszcze dookoła nie objechałem dwa razy. 17 sztuk na lawetę. Ta siatka tamy jakby taka grubsza jest jakaś, dlatego rolka taka większa mi się wydaje. W ręku czuć, że grubszy materiał. Firanka jakaś. Dużo zostaje, bo nie było przewracane, grabione na pokos, a deszcz pierdzielił, no i sklepało trochę. To 120 chyba jest, bo nie dociąga na boki. Zostawia. No to nic, folii i tak nie będzie widać przecież, nie? Sprasowane. Wyszło 61 bel.
Z tego kawałka 43 sztuki chyba, tu 4 hektary jest. Bela 125 z nożami. No to wychodzi jakieś tam 10 bel z hektara. I co? I zwozimy te piłki, jak to niektórzy nazywają. Kapcie, piłki. Że nie dobijam. To jest bardziej przesuszone, to dowaliłem z gniotu. To, co ostatnio prasowałem, zdjęcia się pokazywały, nie nagrywałem filmów. Po prostu popuściłem zawór, no bo jak ładuję 17 sztuk na lawetę i na resorach widać, że jest dość, no ładuję po prostu ją na full, tak? Podsuszonego ładuję 17 sztuk, no to jak prasowałem tamto mokre, to ładowałem 12 sztuk, 10 sztuk nawet czasami i resory proste w niej. Aż nawet poprzeginane w drugą stronę. Pole do najrówniejszych nie należy, tak jak w poprzek jeździmy, to ten fotel się będzie odzywał. Czy w poprzek, czy wzdłuż, to i tak on się odzywa. Z prasą się wolno jeździło, to za bardzo go nie było słychać. Ogólnie to plan był taki, żeby to na polu owijać, ale jak z naszej owijarki wypada na leżąco, to strasznie kaleczy te bele. Także kosimy mniej, zbieramy mniej, ale owijamy na miejscu. Można by było jakieś folie podkładać, szmaty, ale kto się z tym będzie bawił? Zwieść i tak trzeba. Góry, doliny, mądrze trzeba jeździć, żeby ciągnika nie położyć.
Kiszonkę wożę na stojąco, bo później mi jest lepiej brać do owijarki chwytakiem niż na leżąco. Widłami to sobie na leżąco wożę, bo to wjeżdżam, wyciągam cyk dwóch. A chwytakiem, jak położę ją na leżąco, to później ciężko mam wziąć drugi rząd. Bym musiał z drugiej strony lawety zajeżdżać. O, do przodu. No i taka to robota, nie? Tak to się robi u nas. Tradycyjnie na pierwszy pokos łączka tam jest, nie wiem, w rogu może będzie widać. To też było do skoszenia, ale co? Bobry zrobiły tamę. Nikt nie poszedł, nie sprawdził. I łączka pływa, ona jest tak niżej trochę. Tam torfy takie tam, nasze klimaty. W dole torf, na górce glina. Trzy kursy stąd będą, dwa razy po 17 i raz 18 sztuk, tam za drogą jest naprasowane. No sporo tam wyszło. Ostatni kurs już owijamy. Nawet moja lawetka kursik zrobiła, 8 sztuk przywiozła. Ciężkie bele, kurczę, 17 sztuk, jednak za ciężko było. Woziłem po 15, po 14. 5 na dół, w jeden rząd, 5 w drugi. Czyli dycha i 4 na górę.
Te bele, co teraz owijamy do tych białych, to bez porównania do wyglądu. No ale tak jest, jak się na zielono zwija. Nie ma pogody, ciężko się wstrzelić. Dzisiaj też niby miało być jakieś mega słońce. A nie ma. Oszukują w tej pogodzie. Mi ciężko układać tutaj. Dużo ciągników dzisiaj jeździ. Korzystają ludzie z pogody, jaka jest, jaka taka jest, ale tam sąsiady z tyłu widzę winą. A kończymy owijać i lecę na usługę do wuja. Od wuja dalej. A reska nie stygnie. Muszę olej w skrzyni wymienić, już czas nadszedł jej. Bo to godziny wyrobione.
I co, będziemy kończyć taki vlog, można powiedzieć, na szybkości. Trochę wczoraj, trochę dzisiaj. Zaraz koniec roboty i tak. Także ja zapraszam oczywiście fanpage, Facebook, Instagram. Tam się zdjęcia ukazują, co robimy, tak na bieżąco bardziej tam jest niż na YouTubie. Na YouTube. No, zdjęcia się ukazują, relacje na Instagramie, GrBaryłki, Barylki tam chyba jest, bez polskich znaków. Zresztą linki w opisie do fanpage'ów. Podobało się, łapeczka w górę, nie podobało się, łapeczka w dół. Można skomentować, nikt nie zabrania. Nie subskrybujesz, to subskrypcja, chcesz być na bieżąco. Dzwoneczek, będą przychodzić powiadomienia o dodawanych filmach i zdjęciach w zakładce społeczność. I co? Do następnego. Trzymajcie się na razie i cześć!